Mówiłem, że to nie ja.
Nie, sorry, imię mi się pomyliło. Podobne gały macie. <laughs>
Nieprawda, on ma lepsze, on ma większe.
Ja jestem kurwa snajperem.
Mówiłem, że to nie ja.
Ktoś jest volume 300 i bas plus 300.
Ej, oglądał ktoś z was film? Czekaj, to był film? Alicja z Krainy Czarów? Chyba tak.
No.
I były taka dwie kulki, takie bliźniacy, nie?
Ja nie pamiętam aż tak.
No to i Bob i Filip, to oni.
Kapitan Cox będzie walczył całą noc.
Mhm. To co, gramy, chłopaki?
No ja jestem w lidze, nie?
Odpaliłeś streamka?
No już 2 minuty temu.
Dawaj stream. A.
No już 2 minuty temu.
Wkładaj kurwa pieniądze, będziemy kosić.
Cicho, bo już jest niemożliwe.
<laughs>
To się nagrywa, gówniarzu, zamknij pysk.
No ja też to nagrywam.
Weź mi wydaje linka, to ja im podeślę.
No kurwa, wejdź se na YouTube'a, no.
Nie chce mi się, ja mam ping jak wchodzę gdziekolwiek.
Ja dopiero co krew oddałem.
Bo ja już zaraz daję linka na live. Co?
Jebany szatanista, krew oddaje.
Aha, no tak.
No tak, bo biznes założyłem.
Ogólnie to... No
Jakiś typ po 40 mówi nam hej o pomocy.
Jak? Kurde, nie napisałem przypadek.
Co? Co?
Jakiś typ po 40 mówi nam hej o pomocy XD.
Pisała?
Co?
<laughs> Taki zapis.
Dobra, ja jej wyślę linka, kurwa, co
Ja jej wysyłam już. Ale nie, nie wysyłaj na razie, bo ona napisze, że mam 40-letni chłop, kurwa go nie mam.
Już mam.
<laughs> Będzie mi streama wysłać.
No co, kurwa? Pieniądze ważniejsze.
Chuj, dobra. Wysłałem.
Kurwa, wyjebane, nie?
Ty UW jakiś wyrazi.
Kapitan Cox będzie walczył całą noc.
Abym was pociął tak w sumie.
Kurwa.
Ja bym ci naszczał do ryja.
Tak.
Ej! Kurwa, taki złoty deszczyk. Nie mów.
<laughs>
Abym was pociął. Kawuszczak, daj tą krew.
Co?
<coughs>
O kurwa.
Malik Montana robił ruch?
Czemu Kawuszczok nie ma w ogóle takiego samego awatara jak my?
Jo. No bo on jest inny.
Przecież drugim Rogerem.
Bo on nam...
Zaraz ogarniemy.
Bo on... <laughs> On Jake'owi ugryzł oko.
Nie,
<laughs>
nie chcę awatara, bo potem koguta tego nie znajdę, co?
Kogutem i ma jedno tylko.
No to se zapisz go.
Nie, ja go mam, ja go mam, ja go mam, ja go mam, w porządku.
A no to możecie wysłać.
Też go mam.
Ja ci podeślę.
Spoko.
Daj sobie top, tego chłopa po lewej, co ci wyślę.
Spoko.
Zajebie dziś w nos, kapitan Cox.
Go będziesz musiał z tego wyciąć, a to nie jest problem.
Zajebie dziś w nos, kapitan Cox.
No jak ja to mam wyciąć, kurwa?
Nie wiem, Paintem.
Nie wiem, no.
Zaraz dołączę. Ja tutaj robię.
Dobra.
On robi grafik. <laughs> Musi wyciąć.
Dobra, ja
No nie, nie będę ciął.
Wieku,
trenuję.
Nie będę tego ciął przecież.
wiesz, ile ja na kawuszczoku zarabiam?
Co?
Ile?
285 zł.
Ta, srakę do ryja zarabiasz.
Cały A.
A wiesz, w jaki sposób?
Ja.
Debil mi będzie krew oddawał, a ja będę herbaty robił.
Ja też mogę, a 0 RH plus może być?
Dobra, halo.
Zerówa. Uuu.
Ćwiczymy UW, panowie, ćwiczymy UW.
A nie mogę zmienić, bo mam OBS-a włączonego i to nie da się. Dobra.
Ty stary.
<laughs>
Gdzie te kurwa donaty?
Kurwa, podkreślić tego W. To jest taki niemiły.
Cztery osoby na live, witam cztery osoby. Mam nadzieję, że donaty, dawać lajki, dawać komentarze.
4 osoby?
Ja pierdolę.
Jaki poguś.
4. Gigacza.
Ram pam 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 pam. Riki tiki narkotyki to z Albanii gang.
Gram dżunglę.
No niezła ta twoja dżungla, ty. Pod pachą też masz taką dżunglę?
Czemu? Jasne.
<laughs>
Dobra, zapraszamy jakiegoś koksa.
Zawsze, czasami tak można. Kogo tu zaprosić?
Jakiś Bertkowski.
Zapraszamy. Zapraszamy Enginer Gaming, ma napisane w statusie gracz, jeśli nie gramy.
Ciasna agrafka, brzmi co najmniej erotycznie. Zapraszam.
<laughs>
Co?
Dobra, nawet chłopa za Valoranta zapraszam.
Ja mogę ci pana zaprosić. To odda.
No ja znam takiego.
Bierz kuna, bierz kuna.
Malina? Czy mówisz o mnie?
Bierz malinę. Gigasiurek 13 cm też jest zaproszony.
No muszę zadzwonić, czy bierze fetę teraz, czy może grać?
Ojej!
Chwila.
Opa, <laughs> dołączy.
Kto to kurwa jest?
No, Malina. Taki.
To jest malina?
<laughs>
<laughs>
Ja musi mi da chyba oddać.
Wiecie, że nam dobierze 600 na levele, nie? I platyny.
No tak.
No i chuja, jesteśmy OP.
Dawaj go tu na Discorda. <laughs> Poznałeś się. To coś mało.
<laughs> Muszę mu tak napisać.
Ty, ten, on przyjdzie na Discorda czy nie?
Chyba nie.
Nie no, tyle osób go ogląda, że to chuj co. Bo się boję, że mi pingu nie ma.
Andrzej Kłota, o tak.
Ty, a wiecie, czego dawno nie...
Kto tam do kogo dzwoni?
Odbierz ty kurwo gruba.
Co?
Pam, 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 pam.
Ty, mogę sobie restarta neta zrobić zara.
Tiki, tiki, narkotyki to Albanii gang.
Nie.
No nie, no jebło cię.
Czyli bo to mi się runy nie wczytują, muszę na oko robić, a ty mi coś gadasz. Się obrazki nie wczytują.
Zagraj se pod tego, pod Dark Harvest.
Ja gram pod Dark Harvest, ale...
No, Poppy nie odbiera, no.
Jezu, on mi przylagował gierę, myślałem, że nie piknę.
Dobra, zaplusowałem mu malin.
A. After Dick. Czemu widzów nie ma?
Nie, czemu mam Dzikowskiego, kurwa, na tym?
Na junglu? No, są dobry.
Na midzie mam, kurwa. <laughs> Nie mogę.
Aha.
Osram się.